Witam, dziś Wam powiem, jak sobie radzić ze stresem. Wszystko, co jest związane ze stresem, jest, jak wiemy, tutaj, w naszym, w naszej głowie. Ale nie każdy potrafi odpowiednio się ustawić czy nastawić do stresu. Ja Wam dzisiaj powiem, zdradzę Wam jeden ciekawy taki sekret. Polega on na tym, jak sobie radzić ze stresem w bardzo, ale to bardzo prosty sposób. Za stres w naszym organizmie odpowiada w środku mózgu ciało migdałowate. Badania naukowe dowiodły amerykańskich naukowców, że wystarczy pomyśleć sobie o jakimś stresie. Przykładowo mamy stres dzisiaj, mamy wywiadu, mamy klasówkę niezapowiedzianą, nagle pani mówi, proszę wyciągnąć ze kartki, robimy kartkówkę. Jak sobie poradzić ze stresem? Wystarczy ten stres tylko nazwać. Wystarczy to sobie nazwać na przykład złoty pieniążek. I momentalnie nasze ciało migdałowate przestaje buzować i to buzowanie nie zakłóca nam normalnego funkcjonowania. Nie boimy się, nie stresujemy się. Na każdy tego typu stres widzimy jakaś sytuacja ekstremalna. Boimy się czegoś, co może nastąpić. I nagle czujemy taki moralniak, taki wielki strach gdzieś z głowy przychodzi, to wtedy sobie nazwijcie po prostu, wystarczy nazwać tylko ten stres. Boisz się, że przyjdzie listonosz ze złą przesyłką od firmy windykacyjnej? Pomyśl sobie, że to jest wielkie G. Po prostu nazwij to. Nazwij ten stres, który w tej chwili zapanował i momentalnie, naprawdę, może to jest takie proste, ale wyobraźcie sobie, poćwiczcie w takiej sytuacji, kiedy to nastąpi, czy na przykład wydaliście pieniądze, przychodzicie do domu, mówicie, że nie ma. Mama zaraz zaczyna robić zadymę i jest, macie stres. Nazwijcie ten stres i momentalnie wam to przejdzie. Naprawdę sam to przetestowałem. Pozdrawiam serdecznie. Jeśli pomogłem, to poproszę o subika i o lajka w górę, ale zobaczycie, że to, co mówiłem i to, co mówię, wystarczy nazwać tylko ten stres, ten, który powoduje u was taki paraliż, nadać mu jakąś nazwę. Może być jednoczłonowa nazwa, na przykład nocnik. To jest nocnik. Albo to jest szkatułka. I wtedy on przechodzi. Tak to już jest zrobione w tym naszym, w tej naszej głowie, że jeżeli nazwiemy ten stres, to mózg już przestaje szukać, drążyć w całym, bo to jest taka tak zwana niewiadoma. Ta niewiadoma zostaje nazwana i ten stres przechodzi nam po kościach. Pozdrawiam serdecznie, StarTV.